Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem i wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.
To poczekaj tu ze mną. Wyjdziemy przed północą i pokażę ci grób.
Każ ludziom nie wychodzić z domów. Niech nakreślą pod drzwiami linię z soli. I postaraj się wytrzeźwieć.
Wziąć szpadel, żeby mogiłę rozkopać?
Wiesz, przyda się później. Do rozkopania mogiły nie będzie potrzebny.
Jeszcze kawałek idź za mną.
Nadaliście dziecku imię?
Nie, skąd?
Błąd. Imiona mają moc pieczętującą.
To tutaj.
Piękne miejsce wybrałeś.
Odpuść mi. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Patrz!
Weź go na ręce, szybko.
A co jak się rozsierdzi? Ani się obejrzymy i nas zagryzie.
Nie podnoś głosu, bo go rozjuszysz. Na razie jest spokojny.
O ja pierdolę, a jeśli się zaniepokoi?
Przegryzie ci tętnicę szyjną i wykrwawisz się, zanim zdążę ci pomóc. Mów, gdyby zaczął się wiercić, uspokoję go magią. Weź go na ręce, teraz.
Bogowie miłosierni.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Możesz, kurwa! Aha.
Głodne widma wyczuwają porońca.
Na grób mojej matki zrób!
Zdychaj!
Ależ się wierci. Zaraz mi wypadnie. Uspokój go jakoś. Nie stój tak! Zrób coś do kurwy nędzy! Uspokoił się.
Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w człowieka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę. Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
No to jazda.
No dalej.
Znowu to samo. Wije się jak be... Udało się. Przestał.
Wybrałeś imię?
Nie.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To dziewczynka. Jaka Neczka chciałaby ją nazwać?
Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea. I uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności.